To zrobicie. Klasyka, nie? Popatrzcie, tu mnie złapał. Wiadomo, pójdź na razie. Wiadomo, że często pokazują Wam ludzie jako taki drill, tak? Dźwignięcie rąk, wjechanie nogami do trójkąta. Ale w walce wiadomo, że on mi nie da w ten sposób sobie rąk dźwignąć. Chyba że jest amatorem totalnym i pierwszy raz na treningu, to może tak. Ale jak już jesteś bardziej doświadczony, to w ten sposób nie da. Ja muszę sam zapracować. Fajnym sposobem, żeby go wciągnąć siebie, jest złapanie tutaj za jego ubranie, tak, żeby ściągnąć go na dół. Popatrzcie, że jego ręka automatycznie się tutaj będzie zginać. Łapię moim przedramieniem tutaj za jego nadgarstek i spycham jego rękę w jego brzuch. Tu, hop, tak? W ten sposób spychając mu rękę, już mam bardzo fajną możliwość, żeby wystrzelić trójkąta, skoczyć mu tutaj do góry, tak? W zależności od tego, jak on się ustawi, oczywiście w pierwszej kolejności mogę zapiąć sobie gardę i tutaj kontrolować, tak? Bo jeszcze muszę rękę przełożyć i tak dalej. A jeżeli on mi fajnie się dźwignie do góry, to od razu się skręcę do trójkąta nogami. No ale zrobimy to w tych dwóch etapach, czyli poszłem tutaj do gardy, mam nogę na jego barku. Teraz łapię za to ubranie, łapię sobie za kieszonkę, dźwigam biodra do góry i przekładam nogę, bo jak on mi tutaj łokciem zejdzie w tą stronę, to tu wiadomo, że ciężko mi tę rękę będzie przełożyć. Ale jak biodra dźwignę do góry, to tutaj bez żadnego problemu przełożę tą rękę. Dalej, moja ręka łapie tu. Czemu tutaj łapię? Popatrzcie, że próbuję teraz tą ręką wrócić. Ma problem, tak? Jeżeli ja puszczę, to mi tu pójdzie. Tak? Więc jak go tutaj łapię, łapię się za kolano, moim łokciem kontroluję jego rękę. Teraz biodra wysuwam leciutko w tamtą stronę, zapinam trójkąt nogami, tak? Stopa idzie do góry, czyli robimy baletnicy i tu już jest duszenie. Jeżeli nie działa, mogę złapać za głowę, tak? Mogę pójść tutaj. I tu już mam bardzo fajne duszenie. Ważne też jest to, że tu mamy takie ścięgna, tak? Jak napniemy, to te ścięgna mają zacząć dusić, tak? Tymi ścięgnami musimy być na jego tętnicy, żeby mu zamknąć dopływ krwi do mózgu. Na drugą stronę, odwrotnie złap, żeby było widać, żeby wszyscy widzieli. Popatrzcie, sytuacja. Biorę, ściągam, łapię tu, spycham w brzuch. Hop. Teraz strzelam do góry. Tak? Staram się w ten sposób strzelić. Patrzcie, żeby te moje ścięgna maksymalnie położyć mu tutaj na jego tętnicy. To jest jego tętnica, moje ścięgna będą na tej tętnicy, tak? Czyli jestem tu, moja głowa jest jak najwyżej, ustawiam się tak w tej stronie. Biodra idą do góry, przykładam rękę, łapię tu, żeby mu tutaj tą rękę zablokować. Teraz mogę wysunąć sobie biodra i zapiąć porządnie trójkąta. Tu zaczynam dusić. Zaciągam te ścięgna, tu i tu jest duszenie. Jak nie działa, głowa. Nie działa, ręka tu, ręka tu i teraz ściągam. Jeszcze raz.
To druga szansa. Tak, pracujemy, hop, pracujemy, hop, hop. Teraz mi fajnie już wysoko poszedł. To pracuję od razu, hop, hop, hop. I mamy, tak? Jeszcze raz. Jakby mi rękę zostawił tam i oporował, łapię tu, biodra, hop, hop, hop. I teraz zaciągam. Próbujemy. Raz, dwa, trzy.